Ho, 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 z tej strony Kate Horse i witam Was w dziewiętnastym Vlogmasku na moim kanale. I dzisiaj otwieram sobie kalendarze i nie wiem, co zrobimy. Może wylążujemy jakiegoś konika, może wszystkie. E, pokażę Wam też, co zabieram do, em, do Zakopanych dla Unionka. Zrobimy sobie najpierw ten, bo akurat na górze. To tylko taką buteleczkę mamy. Mamy takiego ice cola, taką miętóweczkę i taką kokardkę na przykład do grzyweczki. O, dziewiętnasteczka. O, tutaj. Znowu babeczka. O, dziewiętnastka. No się już tam rozwalam. Taki, takie happy. Twój ulubiony hobby horse. Ja się z tych, jeśli chodzi o te moje, to na pewno Rocky, ale jeśli przyjdzie o nią, to nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Zrób świąteczny sprzęt. Okej, zrobimy sprzęt. I nie wiem, można zrobić na przykład taki, nie wiem, jakiś kantarek świąteczny czy coś. Mamy taki prezencik. Boże, taki słodki. To jest lizaczek. No ale ma autograf. Ale go pewnie będzie łatwo spiłować. Możemy to zrobić nawet teraz. Papier ościernego i sobie teraz to spiłujemy. Dobra, nie chcę się tego piłować, więc mamy tak. Trudno. Kiedy indziej to spiłuję dokładnie. Lecimy do podsumowanka. Tak się prezentuje podsumowanie. Zobaczcie sobie jeszcze na tego Charmsika Happy i na naszego ślicznego lizaczka. I mi się wydaje, że na pierwsze miejsce Pójdzie lizaczek, bo naprawdę jest śliczniuchny. Na drugie pójdzie sobie ten zestawik, chociaż kokardeczka. Sama kokardka to tak trochę, trochę lipa, ale z cukierkiem. Okej, zestaw. I na trzecie miejsce e, Happy. Ten czerpik. Dobra, to pokażę wam teraz, co biorę dla Uniona. Tutaj jest jego woreczek. Muszę go otworzyć niestety. Dobra, więc biorę mu ten kanterek. Mi się wydaje, że będzie dobry na niego. Tą dereczkę niebieską na kompleciku. Wodzę o głowie, ono jest tutaj jakieś e, dziwnie zrobione. I żarełko. I tutaj mam takie pudełko, do którego będę je przesypywać. A tutaj mam takie paczuszki i w tych paczuszkach jest po prostu tutaj jedzenie. I tu mam ich osiem, a e, na, jedziemy na cztery dni, więc codziennie będzie miał po dwie. I będę mu je tak otwierała, będę mu je stawiała i później resztę będę wsypywać do tego pudełeczka. Może wezmę jeszcze miseczkę. A jutro najprawdopodobniej odbieram Kofiego, ewentualnie w niedzielę. Więc tak to się prezentuje. Mam w takich osiem paczuszeczek. Wczoraj je robiłam, jak robiłam koniom paszę, bo teraz konie jedzą moje trochę inaczej. Dwa razy dziennie, bo jak wyjeżdżam, to wiecie, nie ma żadnych, nie mają żadnych treningów i tak dalej, więc nie potrzebują <laughs> aż tak dużego żarcia. A stajenni nie będą mieli czasu, żeby trzy razy dziennie do moich koni zaglądać, żeby jeszcze ich na padok wypuszczać. Więc sobie to wszystko składam. A dzisiejszy jest angielski, więc proszę kończę. A bardziej obiad do kolację. Tutaj Rokiś, Montyś i Chiluszka. To jest. Tak oni się prezentują. Więc widzimy się po Angolu. Dobra, ogólnie mega, mega sorry, że ten vlogmas jest taki nudny, nie robiliśmy sprzętu, ale ja teraz ciągle gadam z koleżanką i mi się mega nie chce. Robię takie suple i to będę później ciąć. I to będą takie suple, te czarne, czarne, te wszystkie te będą takie suple dla koni sportowych ujeżdżeniowych, a tutaj są takie dla koni sportowych skokowych. Wymyśliłam jeszcze taki pomysł, że jak nie będziemy robić sprzętu, abym zrobiła pewnie kantar, to pokażę Wam teraz wszystkie kantary, jakie mam.
Pierwszym kantarkiem jest taki śliczny kantarek Glamour, on jest Kofiego. Dalej mamy kolejny kantarek Kofiego, taki różowy, żeby pozbawić go męskości. Dalej mamy taki śliczny kantar z puszkiem Rockiego. Dalej mamy kawecan, który wchodzi na rozmiary koni od Montiego, czyli takie małe A cztery, e, takie duże A cztery, małe A pięć, małe, małe A cztery, duże A pięć i wchodzi również na konie duże A cztery, więc wow. E, tu jest taki też kantar Glamour Montiego. Taki kantar też z puszkiem Kofiego. Ten kantar Rockiego, taki glamour. Dalej mamy taki kantar ym, Kofiego. Dalej mamy ten taki kantar, co Wam ostatnio o nim wspominałam, że ma tutaj taki na potylicę. Dalej mamy taki kantar, mega stary jest. Dalej mamy taki kantar, który wchodzi na wszystkie moje konie oprócz Chiluchy. I dalej mamy mój pierwszy kantar, w sensie mój najstarszy kantar, jaki u siebie zostawiłam. Tylko ja go przerabiałam, jakbym go umyła, to to by było e, żółte, to różowe, a puszek biały. Mam tu jeszcze ten kantar e, Chili Glamour, ale mi się rozwalił, więc czekam, aż go się naprawi. Mam jeszcze ten świąteczny, co spakowałam go e, dla Oniego, bo taka będzie jego ksyweczka. I jeszcze jest jeden taki żółty chilucha. Dałam konikom obiadek, ale to Wam chyba pokazywałam. Zrobiłam nową siatkę dla, na siano dla chiluchy. A jutro pewnie też na nikogo nie wsiądziemy, bo mam wigilię klasową. I ja Wam jeszcze przed, przed zakończeniem pokażę, w co się ubieram. Taki sweterek z kokardeczkami. Mi się wydaje, że jest nawet spoko. I jeszcze taką spódniczkę i pewnie jakieś rajtuski. A, i pokażę Wam w ogóle, bo robiłam takie obrazki konie, bo na lekcjach bo mi się nudziło, w moim szkicowniku koni. I ocencie od jeden do dziesięciu i napiszcie mi pod ostatnim shortsem. Tutaj jest pierwszy. Taki o. O taki. Tutaj jest chyba jakoś strasznie. Taki. I y, tego robiłam około trzydzieści minut. Z przerwami, bo wiecie, tam oglądaliśmy też film, więc jak były jakieś fajniejsze momenty, to um, oglądałam film, a nie skupiałam się na malowaniu. A tego malowałam w pięć do dziesięć minut na przerwie. Więc tak to się prezentuje. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Polecam do mieszania paszy koniom, hobby horse'om w sensie.
I polecam też do masowania sobie tutaj klatki piersiowej, jeśli słyszycie to, jak leję. E, ogarnęłam koniki, dałam im taki, taką kolacyjkę pod wieczorek, ale to jest dosłownie, nie wiem, tu ona chili ma jakieś pięć gram paszy, on ma z siedem, on ma z dziesięć, więc no, zaraz będę rozpuszczać pewnie siateczkę Rokiemu i widzimy się, jak już to zrobię. Ja rozplątałam Rokiemu tą siateczkę, tak to się prezentuje. I więc co? Widzimy się już jutro, do widzenia, pa pa.